Witam Was wszystkich w moim pierwszym poradniku, jak stworzyć swój własny filmik. Są nam potrzebne trzy programy. Ivona, Fraps oraz Windows Movie Maker. Na początku uruchamiamy swoją przeglądarkę internetową i piszemy pobierz Ivonę. Link podam w opisie, można pobrać, ja tego nie będę robił, ponieważ już mam ją pobraną. Ivona jest potrzebna yy, do różnych rzeczy, na przykład jak nie macie swojego mikrofonu i nie macie nagrać yy, jak yy, no, swojego głosu, Ivona was zastąpi. Następnie jest nam potrzebny Fraps. Yy, to jest główny element tworzenia filmików, bo nagrywa yy, gry typu Modern Warfare, G T A, Need for Speed, Simsy i różne rzeczy. No jak widać, wszystko jest git i cacy. Następnie jest nam potrzebne jakieś zdjęcie lub inna rzecz. W moim przypadku to będzie jakiś obraz, babcia. Pobieramy sobie jakąś ładną babcię i uruchamiamy Windows Movie Maker. Znajduje się on w start, wszystkie programy i będzie widocznie jako taka, taki film, ikonka. No, tu już coś jest. Następnie zakładamy fol- folder na, na pulpicie. No, byle jakiej nazwy, żebyście mogli się połapać, który jest który. I uruchamiamy naszą Ivonę. Oczywiście najpierw ją trzeba zainstalować. No, piszemy byle co. Dziś jest ładny dzień. Dajmy syntezuj.
Dziś jest ładny dzień.
No, jeśli coś nie będzie grało, można to zmienić. Jeśli wszystko jest dobrze, naciskamy synteza, zapisz mowę pliku i szukamy naszego folderu. Ja polecam zapisywać w liczbach od jeden do pięćdziesięciu na przykład. Żeby cokolwiek zrobić, żeby importować tą naszą syntezę, naciskamy importuj audio lub muzykę i szukamy folderu. Przeciągamy na oś czasu Yy, babcię pobieramy przez importuj obraz. Także przyciągamy na oś czasu. Może też muzykę. No oczywiście to jest logiczne, jak, po, jak yy, importować. Szukamy. Letni chamski podryw, brudny dres. To pierwsze co mamy. Przeciągamy na oś czasu. A jeśli chcecie dodać do waszego filmiku na przykład, jakby to powiedzieć, jakiś super kill albo coś takiego, naciskacie importuj obraz wideo, który zostanie importowany z Frapsa. No to są, to są wszystkie pliki filmowe nagrywane w Fraps. No, ja dam super sobie super zabójstwo. Importowanie trochę trwa. No, jest. Przyciągamy na oś czasu i sprawdzamy, czy wszystko gra. Jeśli wszystko gra, wchodzimy w plik, zapisz plik filmowy, wpiszemy tytuł swojego filmiku i zapisujemy. Jeśli filmik się zapisze, automatycznie nam się włączy i można wrzucać na YouTube. Dziękuję za uwagę, zapraszam do komentowania i oceniania mojego filmiku.